Czyli już nie tylko w niedzielę. A zatem do wszystkich, którzy pisali takie komentarze. Nie będzie ich, ale mam też coś w zamian. Recenzje słuchawek są obarczone dużym ryzykiem bycia wtórnymi. Dziś ciężko o innowacje na tym polu, a jeśli w grę wchodzą jeszcze produkty z tak zwanej półki popularnej do 1000 zł, to o wyróżnienie się jest jeszcze trudniej. Po poprzedniej recenzji FreeBudsów 6i zaczepialiście mnie w komentarzach, prosząc o recenzję modelu Pro trzeciej generacji, ale nie zdążyłem tego zrobić, bo pojawił się jego następca z numerem 4. Słuchawki, które gdyby nie jeden szczegół, byłyby jednymi z wielu, ale nie są i dobrze, bo to może być istotny impuls dla reszty rynku. Co więc takiego potrafią słuchawki za 850 zł, by nazwać je przełomowymi? Zdaje się, że po raz pierwszy możemy mówić o w pełni bezstratnym odtwarzaniu muzyki po Bluetooth z jakością płyty CD. Nagle standardy aptX, LDAC oraz LHDC muszą oglądać plecy kodeka stworzonego przez Huawei. Sprawa jest o tyle istotna, że do tej pory mieliśmy do czynienia ze swego rodzaju szklanym sufitem, gdzie maksymalna przepustowość kodeków Bluetooth oscylowała w okolice 1000 kilobitów na sekundę. Taka, a nawet nieco niższa była wartość graniczna dla LDAC-a. Takie prędkości dostarcza również chwalony przeze mnie za swoją stabilność kodek LHDC. Jedynie o aptX-ie w wersji lossless mówiło się, że w warunkach optymalnych jest w stanie dobić w okolice nawet 1200 kilobitów, co już bardzo mocno zbliżało go do przekazania jakości płyty CD, wymagającej przepustowości na poziomie około 1,5 megabita, czyli 1500 kilobitów. Mieliśmy jednak do czynienia ze swoistym status quo, bo nikt za bardzo nie kwapił się, by dalej o ten jakościowy przełom walczyć. Nie powiem, słuchawki bezprzewodowe oferują obecnie bardzo fajne brzmienie, ale dalej, choćby po swoich Bowersach, czułem, że gdy podpinam je przewodem i podam plik w dobrej jakości, to jestem w stanie wyciągnąć z nich po prostu więcej. Wydaje się więc, że w to towarzystwo musiał wkroczyć ktoś, komu zależy bardziej, a Huawei z racji swojej w dalszym ciągu skomplikowanej sytuacji, będąc gdzieś pośrodku przepychanek handlowych między USA a Chinami, właśnie należy do takich zdeterminowanych firm.
Widać to po ofercie smartwatchy, tabletów, ale też właśnie słuchawek, które u nas są bardzo popularne. Nowy model Pro korzysta z autorskiego kodeka L2HC, wynosząc go ten level wyżej, a ja przedpremierowo miałem okazję testować te słuchawki z pierwszym telefonem, który jest w stanie w pełni wykorzystać przepustowość tego połączenia. Przełom w tym przypadku polega na tym, że to, co dla pozostałych kodeków jest sufitem, dla kodeka obsługiwanego przez Pro 4 jest dopiero wstępną przebieżką. Tu w trybie inteligentnym system podaje sygnał z przepustowością 1500 kilobitów, a maksymalne wartości osiągają do 2,3 megabita na sekundę. Dla mnie ta sytuacja jest o tyle zabawna, że najpierw dostałem do testów same słuchawki, ale kiedy poczytałem informacje na pudełku, jasnym stało się dla mnie, że muszę pomęczyć producenta o jakieś urządzenie, które będzie mi w stanie pokazać, co wynika z tego kodeka, kiedy pracuję na swoim optimum. No i jest. Jestem jedną z niewielu osób, które przed premierami Huawei na 2025 rok mogły poznać możliwości kodeka L2HC i dziś mogę śmiało powiedzieć, że jest na co czekać. Można powiedzieć, że pojawienie się tego telefonu było efektem ubocznym, wynikającym z możliwości słuchawek, ale dzięki niemu mogłem trochę bardziej zrozumieć sam ich projekt od strony czysto estetycznej, bo o ile model 6i był bardzo stonowany, tak FreeBudsy Pro swoim wyglądem zdradzają jakieś aspiracje, których do końca na początku nie rozumiałem. Dużo tu połyskujących złotych akcentów, zarówno na słuchawkach, jak i na samym etui. Dla mnie, mimo że są czarne, to jednak natłok tych dodatków zdawał się być zbyt efekciarski. I właśnie pojawienie się rzeczonego tajemniczego bohatera pozwoliło zrozumieć, że solo FreeBudsy są wyrwane z kontekstu, bo telefony od Huawei dużo mają w sobie obecnie elementów wykończenia na pograniczu biżuterii. Te chromy, imitacje skóry, niestandardowe, ale przy tym takie mocno galanteryjne kolory, to wszystko dopiero wtedy zaczęło mi się spinać. Widać tu taką, ja wiem, konsekwencję. Widać pomysł na spójną komunikację wizualną i choć fanem tej estetyki nie zostanę, to całkowicie rozumiem, że dla wielu osób będzie ona całkowicie w punkt. Słuchawki są wykończone w czerni na wysoki połysk i w sumie jest to jakaś wskazówka dla tych, którzy liczą, że kiedyś tam w przyszłości pojawią się czarne AirPodsy Pro. Tu dostajecie małą próbkę, jak mogłyby wyglądać. Bryła tych słuchawek jest rozwinięciem zarówno projektu słuchawek od Apple, jak i kształtu trzpienia znanego z modelu tańszego. Osobiście wolałem, kiedy trzpień był nieco mniej kanciasty, ale z czysto użytkowego punktu widzenia dzięki temu obsługa słuchawek jest łatwiejsza, bo każda ze stref obsługi, a tu mamy dwa sposoby, zarówno stuknięcia, jak i ściskanie trzpienia, każdy z nich jest dzięki takiej konstrukcji słuchawek bardziej intuicyjny i skuteczny.
Tak naprawdę poza wyglądem, z punktu widzenia czysto funkcjonalnego, różnice pomiędzy 6i a Pro 4 nie są ogromne. Etui można wreszcie ładować bezprzewodowo. Pojawił się też głośnik u dołu, ale przyznam, że nie byłem w stanie wywołać dźwięku lokalizacyjnego przez aplikację. W dalszym ciągu jedynie słuchawki mogą go odtwarzać i nie wiem, czy to jakiś brak softowy, czy może ekskluzywna funkcja zarezerwowana jedynie dla telefonów Huawei. Nie wiem, może później się to wyjaśni. Na razie dźwięki wydaje tylko przy podpięciu do ładowania. Dla mnie największą zmianą poza obsługiwanym kodekiem jest bardzo rozbudowany zestaw gumowych wkładek, których jest aż 7, a żeby było ciekawiej, 4 są standardowe, a kolejne 3 to już grubsze, lepiej izolujące wkładki z efektem pamięci, które mają również niebagatelny wpływ na to, jak model Pro 4 gra i tłumi otoczenie. Mechanika działania aplikacji nie różni się wiele od tego, co poznałem przy okazji testu tańszych słuchawek od Huawei. Śmiało więc mogę odesłać Was do tamtego filmu. Zwracam Wam jednak uwagę, że istnieje tu funkcja, która jest dostępna jedynie w aplikacji właśnie dla telefonów od Huawei. Mam na myśli dźwięk przestrzenny, który dodatkowo można modyfikować w zakresie zarówno śledzenia ruchów naszej głowy, jak i charakteru, modulowania tego, co ta przestrzenność ma przypominać. Dla mnie stanowiło to wartość jedynie przy filmach. Przy muzyce zawsze unikałem wszelkich przestrzennych ulepszeń. Tak robiłem przy amplitunerach kina domowego z programami DSP, tak robię też przy słuchawkach. Druga sprawa, że jeśli macie iPhone'a czy telefon na Androidzie, to najprawdopodobniej z tej przestrzenności nie skorzystacie. Tu jedynie margines zostawiam użytkownikom Androida, gdzie programy przestrzenne są często wbudowane w system i działają bardzo dobrze, jak na przykład w testowanej przeze mnie Xperia 1 Mark V. Ekskluzywną opcją jest również aktywacja asystenta głosowego, ale z tego akurat nie korzystam, w zasadzie wcale, również przy iPhone'ie, więc dla mnie to nie jest jakiś koniec świata. Funkcja, która jest dostępna dla wszystkich, już bez względu na systemowe obozowisko, jest sterowanie gestami głowy. Prawo, lewo, góra, dół. W ten sposób możemy odbierać lub odrzucać połączenia, co działa bardzo dobrze i nie trzeba wykonywać jakichś sztucznych, przerysowanych ruchów. AirPodsy również mają taką funkcję i fajnie, że skutecznie udało się ją przenieść również tu. Drugą taką, nazwijmy ją demokratyczną, nową opcją w stosunku do modelu 6i jest dynamiczne zarządzanie tłumieniem hałasu. To kolejny odpowiednik funkcji znanej z AirPodsów, tak zwanego trybu adaptacyjnego. To akurat w mojej opinii działa tak sobie. Wprawdzie czuć, że działa i że kiedy byłem w bardzo głośnym otoczeniu, to ANC płynnie zaczynało ścinać ten hałas mocniej, ale już w drugą stronę działało to przeciętnie.
Czyli kiedy na przykład wychodziłem z metra na dwór, gdzie było odczuwalnie ciszej, wtedy dalej czułem mocną barierę między tym, co we mnie, a tym, co wokół. U Apple ten tryb działa w dużo większym zakresie, przez co na obszarach cichszych dźwięki otoczenia docierają niemal tak skutecznie, jak przy aktywnym trybie transparentnym. To po stronie marudzenia, ale kiedy już przejdziemy do pracy samego ANC, wtedy moje odczucia są diametralnie inne. Mam na uwadze, że te słuchawki będą kosztować bez żadnych promocji 850 zł. I teraz, kiedy zestawię sobie tę cenę z tym, jak radzi sobie tłumienie hałasu, no to mamy tu absolutnie kandydata na jedną z lepszych propozycji pod tym względem w budżecie do 1000 zł, a może i nawet wyżej, znacznie wyżej. To, jak działają algorytmy, to jedno, ale tu bardzo ważną rolę odgrywają gumki z pianki z efektem pamięci. Są bardziej masywne, grubsze, czysto pasywnie przepuszczają mniej dźwięku z otoczenia, a kiedy doda się do tego aktywny system tłumienia, to naprawdę ani AirPodsy, ani na przykład OnePlusy serii Pro nie mają do tych słuchawek podejścia pod tym względem. A jeśli chodzi o tryb transparentny, to kolejny model, który ustępuje pod tym względem słuchawkom od Apple, ale ciekawą opcją jest tu tryb głosowy, który w trybie kontaktu eksponuje wtedy dodatkowo to, co mówią do nas inni. To o tyle ważne, że AirPodsy uwielbiam właśnie za to, że nie muszę się wsłuchiwać w głosy innych, kiedy mam je w uszach, a FreeBudsy, choć nie są pod tym względem tak dobre, to tym trybem można choć trochę te braki skompensować. Dodam jeszcze, że muszę pochwalić Huawei za lokalizację mikrofonów, bo bolączką wielu słuchawek w trybie transparentnym jest bardzo mocne zbieranie wiatru, a w tym przypadku prawdopodobnie z tego względu, że jeden z mikrofonów jest umieszczony z tyłu, przez co jest osłonięty przed wiatrem, nie wpływa on na to, co słyszymy w takim stopniu, jak choćby we FreeBudsach 6i. Te miały z tym bardzo duży problem. Ostatnią z rzeczy, na które muszę zwrócić uwagę, jest jakość połączeń. To coś, co w materiałach prasowych jest stawiane on top i kompletnie się temu nie dziwię, ale najpierw wrzucę Wam porównanie do mikrofonów w AirPodsach.
Wyszedłem na chwilę na dwór, żeby nagrać próbkę dźwięku, no więc tak, mój głos zbierają FreeBudsy od Huawei. A jako przeciwwagę do porównania proponuję Wam jak zwykle AirPodsy Pro drugiej generacji. Czołem, moi drodzy.
Tu trzeba dodać, że to sytuacja bardzo syntetyczna. Najważniejsze są te scenariusze życiowe, a dla mnie najlepszą rekomendacją dla skuteczności systemu wycinania hałasu wokół jest recenzja mojej żony. Już przy recenzji Oppo wspominałem Wam o podróży pociągiem do Wrocławia. Pamiętacie? Na pewno pamiętacie. Już? No. Najpierw musiałem metrem dojechać na stację w Warszawie i pamiętam, jak rozmawiałem sobie ze wspomnianą żoną i mówię, że idę do metra, będę tam za 10 minut i tym podobne. No więc mija 30 minut, a Ania pyta się mnie, to kiedy wsiadasz do tego metra? A to był moment, kiedy wysiadałem już z niego na stacji docelowej. Ona kompletnie tego nie odczuła, nie odczuła różnicy między moim spacerem na dworze, a jazdą samym metrem. Naprawdę szacun, bo świetnie się rozmawia przez te słuchawki.
Tu dochodzimy do kwintesencji tego, o co chodzi w słuchawkach. Na tym polu ponownie muszę odwołać się do ceny 850 zł, jakie przyjdzie Wam za nie zapłacić i w tej kwocie to najlepsze słuchawki dokanałowe, jakie dotychczas na kanale testowałem. Nie jest to może jakoś wybitnie wysoko zawieszona poprzeczka, bo dotychczas takich słuchawek było dokładnie 6. Już przy FreeBudsach 6i mówiłem, że wykorzystując kodek LDAC niebezpiecznie zbliżają się do tego, co oferują słuchawki od Apple za ułamek ich ceny. Natomiast tu jest drastycznie lepiej. Warunki są dwa. Pierwszy to korzystanie nie z LDAC-a, a autorskiego kodeka Huawei. Drugi założenie grubszych gumek z efektem pamięci. Mówię o tym, zdając sobie sprawę, że większość z Was nie kupi telefonu Huawei tylko po to, żeby mieć ten kodek, ale jakaś wąska grupa może to zrobić i powinna być bardzo zadowolona z tej decyzji. Dla większości z Was, tej korzystającej z kodeka LDAC, też mam informację, że poziom detali, osadzenia poszczególnych instrumentów w przestrzeni, ich taka sprężystość, po prostu ilość informacji jest nieporównywalnie większa w słuchawkach Huawei niż tych od Apple. Minusem LDAC-a jest jednak jego chimeryczność w trudniejszych warunkach. Wszędzie tam, gdzie jest duże nagromadzenie ludzi, urządzeń zakłócających, lubi zrywać połączenie. Po to właśnie poszedłem do metra, żeby sprawdzić, jak nawet na najwyższej przepustowości radzi sobie kodek L2HC i muszę powiedzieć, że incydentalnie 1-2 razy zerwał mi połączenie na moment, ułamek sekundy, ale mówimy tu o przesyle na poziomie 2,3 megabita na sekundę i to robi na mnie wrażenie. Jednocześnie na trybie inteligentnym przy przepustowości 1500 kilobitów nie zrywał mi wcale. Cieszy mnie to również dlatego, że liczę, iż to będzie impuls dla reszty rynku optymalnie i tak trochę życzeniowo chciałbym, by Huawei'owi udało się licencjonować ten standard producentom słuchawek takich jak Bowers & Wilkins, Sennheiser i tym podobnych. To naprawdę jest przełom. Od ostatniego audio show i odsłuchu kolumn Magico przeprosiłem się z utworem Bad Guy, bo tam naprawdę jest sporo do wyciągnięcia z drugiego planu. To jak się okazuje, trudny utwór również dla słuchawek i Pro 4 potrafią tam okiełznać bas, by przekazać i wyeksponować lekkie szepty, które na innych słuchawkach z tego poziomu cenowego nie zawsze są słyszalne. Co do charakteru brzmienia, na LDAC-u grają bardziej mięsiście, ciepło, na czym cierpią detale, a na L2HC dźwięk robi się taki bardziej płaski, ale w dobrym tego słowa znaczeniu jest bardziej liniowy. Moim zdaniem ich kupowanie do iPhone'a nie ma sensu, bo nie wykorzysta się ich potencjału brzmieniowego nawet w ułamku. No chyba że liczy się dla Was świetna ANC i rozmowy telefoniczne, no to wtedy okej, warto. A ten tajemniczy telefon? Na razie mówię pomidor, ale kto wie. Was proszę o zostawienie hashtagu dobry kodek, dzięki czemu będę wiedział, że dotarliśmy wspólnie aż tu. Podzielcie się też opinią o tej premierze, a ponad wszystko nie zapomnijcie też o subskrypcji dla kanału Twoja Rzecz, a także o łapce w kierunku, który podpowiada Wam serce. Widzimy się już niedługo, moi drodzy. Czołem!